Siemano, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj e, zrobimy sobie taki, można powiedzieć, szybki poradnik. E, choć i tak już pewnie każdy wie, jak sobie wymienić łańcuch, ale nikomu nie zaszkodzi, dlatego wam to dzisiaj w szybki sposób e, pokażę, bo przyszedł mi właśnie nowy łańcuch i po prostu skorzystam z tej okazji i nagram coś na ten temat. E, także muszę sobie najpierw zdemontować e, mój stary łańcuch, Z- zaraz wam pokażę mój nowy, no i zabieramy się już do pracy. Miłego oglądania. A więc tak, tutaj mam już nowy łańcuch w fajnym kolorku, takim petrolowym. Ale na początku jeszcze zanim go zamontuję, rozkuję i tak dalej, to każdy nowy łańcuch ma na sobie taki smar i to nie jest smar, który ma zostać na nim, bo go się po prostu nakłada, żeby podczas przechowywania on nie zardzewiał czy coś takiego. Dlatego zawsze przed yy, po prostu zamontowaniem łańcucha trzeba to wszystko yy, wyczyścić, ten cały smar w jakiejś benzynie czy coś takiego, w czymś takim, żeby tego smaru nie zostało, bo jakbyśmy go zostawili, to potem do naszego łańcucha, jak będzie jakieś błoto czy coś, to się po prostu przyklei cały syf. Ale jeszcze na początku, znaczy najpierw sobie to zaraz zamoczę, żeby mi się to już yy, odtuściło, ale przed tym jeszcze w, w międzyczasie sobie jeszcze po prostu wyczyszczę rower, bo tak jak widać jest mega brudny. Dobra, także wleję sobie troszeczkę tutaj po prostu do tego pojemniczka benzyny, żeby mi to tam fajnie wszystko odtuściło się. O, już się rozlewa, dobra. I to tak zostawię, potem jeszcze to przetrę jakąś szmatką, ale w międzyczasie, tak jak mówiłem, wyczyszczę rower. Także łańcuch mam już wyczyszczony, rower też mam tak trochę przepłukany. I teraz jest dość ważna sprawa, jeżeli wymieniacie łańcuch, bo ja wymieniam, bo mój już jest po prostu strasznie rozciągnięty i już go mam po prostu bardzo długo i już zaczął szczelać, także najwyższa pora na niego. No ale przy wyborze łańcucha jednorzędowego jest ważna sprawa, bo nie można kupić, nie wiem, łańcucha dziewięcio, siedmio, ośmiorzędowego. Trzeba kupić, wiadomo, jednorzędowy, ale też jest jednorzędowy trzy przecinek trzydzieści dwa i on nie będzie pasować po prostu na, tutaj na driver, bo on ma jakby za wąskie te blaszki i nie wejdzie, nie wejdzie nam na zębatkę. Dlatego, żeby pasował, to trzeba kupić jedną ósmą cala, czy nie wiem, o tutaj jest jedna ósma cala. No i trzeba po prostu kupić jedną ósmą i wtedy bez problemu będzie nam to pasować. Także teraz się już zabieram za odkręcenie koła, żeby było mi łatwiej rozkuć łańcuch. No i zakładamy nowy, świeżutki.
Dobra, także łańcuch mam już odmierzony, w którym miejscu go muszę skrócić. Wychodzi na to, że w tym miejscu mam już tutaj też spinkę przygotowaną. Także teraz sobie go jeszcze rozkuję na tą odpowiednią długość. No i już po prostu wystarczy go zamontować, spiąć spinką. No i gotowe, no. Tutaj sobie zakręcamy, żeby nam się nic tam nie omsknęło. No i wystarczy rozkuć. No. I łańcuch mamy już skrócony. Warto sobie zachować tą końcówkę, jakby kiedyś nam się łańcuch urwał czy coś, żeby można było jeszcze yy, go po prostu przedłużyć. Także zakładam go na już na korbę i na, no, na zębatkę z korby i na driver. No i nie pozostaje nic innego jak yy, spiąć spinką ten łańcuch. No i gotowe. I teraz Wam jeszcze na szybko tutaj z bliska pokażę, jak zamontować tą spinkę. Także ona jest też tak w połowie tutaj zaokrąglona, od góry jest płaska, nie wiem, czy to widać. Także musimy założyć to w tym samym kierunku, co mamy łańcuch. Oczywiście teraz nie będę tego spinał, bo muszę to najpierw na rower założyć, ale tak, żebyście z bliska widzieli. Potem idzie na to taka zwykła blaszka. Ona chyba nie ma znaczenia, którą stroną. Nakładamy to sobie. No i nie pozostaje na końcu nic innego, jak wsunąć ten element po prostu tutaj yy, od przodu go wepchnąć i potem jeszcze raz go przepchnąć i to nam zablokuje cały łańcuch. Także robię teraz to samo, tylko już na rowerze. No i łańcuch mam już założony. On jest troszkę za długi, ale jak z, miałem o, potem dwa ogniwa mniej, to znowu było za mało, dlatego musi zostać tak, jak jest teraz. On się proszę, potem troszkę rozciągnie, to będę mógł go znowu skrócić, ale na razie e, będzie po prostu tam przy końcówce zakręcone to koło, żeby był napięty, no i tyle. Także teraz wystarczy tylko już sobie napiąć koło, no i gotowe. Generalnie też jest dużo metod na napinanie koła, ale ja zazwyczaj korzystam z takiej, że po prostu sobie od strony nienapędowej koło między oponę a trójkąt wsadzam sobie łyżkę po prostu taką zwykłą do ściągania opon. Cyk. A od tej strony, żebym miał mega mocno napięty łańcuch i żeby mi się korby nie obracały przy tail whipach, po prostu tutaj sobie wkładam śrubokręt, napinam tym śrubokrętem, no i dokręcam. I potem jak z drugiej strony też dokręcę, to przez to, że mam tą łyżkę, to koło jest idealnie na środku.
Sorry generalnie, bo wam źle powiedziałem. E, tą łyżkę trzeba wsadzić od strony napędowej. Się też teraz pomyliłem, bo już dawno koła nie napinałem. E, no i teraz mogę zrobić to po prostu jeszcze raz. Także wkładam sobie ten śrubokręt tutaj. Najpierw sobie troszkę o. Odpychamy. Łańcuch jest skała. I dokręcamy. I wyciągamy łyżkę. O, i jest. Łańcuch napięty, koło na środku. Zobaczcie. Koło ma idealnie takie same szpary. Łańcuch jest napięty fest mocno. Jeszcze dokręcić ino to kluczem i gotowe. Dobra, także łańcuch jest już na swoim miejscu. Ładnie napięty, koło dokręcone. Także to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli wam się podobało, oczywiście możecie zostawić łapkę, suba. Jest to bardzo motywujące. Oczywiście jakiś miły komentarz też się nie obrażę. Także do następnego odcinka. Siemano!